Witam, witam, witam. Taki szybki odcinek, żebyście nie przegapili wszystkiego. No zaatakowali mnie bandyci. Tak, te gnojki. Jak przechodziłem z Agropromu na wysypisko, chciałem sobie grzecznie przejść, a oni mi nie pozwolili. Tak więc... To uj, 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 uj. No i skończyła nam się amunicja do kałacha. To tak gwoli przypomnienia. Ale to kupimy sobie yy, w, u barmana. Znowu ci bandyci atakują yy, biedaków. Naprawdę. Dobra, apteczku, leki. Ja apteczkami nie pogardzę. W żadnej ilości. Nawet jestem za. Nie będę z nimi walczył, bo to nie ma jakoś e, specjalnie sensu. Dlatego szybko udam się mm, do baru. Już dostaliśmy zadyszki, no. Kurde, koleś bez kondycji. Dobra, oni tam się tłuką. Niech się tłuką. Ja się muszę dostać po zapasy do barmana. Nie będziemy się nimi zajmować w tej chwili. Coś tu posprzedajemy, coś pooddajemy i akurat yy, powinno być ok. Zobaczymy, jak to będzie dalej funkcjonować. Tu wam w tym krótkim odcinku pokażę drogę do baru, tam gdzie mówił nam Sidorowicz, żebyśmy mm, przeszli.
Także jak widzicie, no, no gra daje radę. To muszę przyznać, że na początku no jakoś... E, znaczy powiem tak, no od początku mnie ta gra intrygowała klimatem.
Uwaga, tu placówka powinności na wysypisku. Horda mutantów kieruje się od Doliny Mroku w stronę baru. Ktokolwiek pomoże nam odeprzeć to ścierwo, nie pożałuje. Słowo powinności.
No i dobra, to będziemy musieli parę dzików zabić. No i generalnie gra zaczęła mnie od początku intrygować, ale...
Nie było najgorzej, stalkerze. Kilku mutantów ustrzeliłeś, ale bez rewelacji, więc jak chcesz przejść, to musisz zapłacić.
Dobra, ściągniemy broń, bo oni nie będą chcieli gadać inaczej. Teraz tu jakiś schowek. Widzę na mapce te fioletowe kółeczko. Zaraz zobaczymy, co to jest. O, to chyba to jest. Leki! I to aż osiem. Nieźle. I to mi się ogólnie podoba.
Goń się, stalkerze. Byle frajerów nie będziemy puszczać. Goń się, stalkerze. Byle frajerów nie będziemy puszczać.
No, możemy sobie w końcu przejść. W naszej drodze czeka jeszcze anomalia. Tu jest chyba przejście. Tak, mam nadzieję, że się podobało. Widzieliście przejście z agropromu do baru. Znaczy, jeszcze nie jesteśmy w barze, ale za chwilę będziemy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Że komentujcie, lajkujcie, subujcie, pomysły, prośby. Wszystko jest mile widziane. Także trzymajcie się ciepło. Hejas!